Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pani Aleksandra Karpacka pisze, o tu gorzkie wyrzuty mi czyni. Panie redaktorze, nie sądziłam, że kiedyś akurat panu wytknę brak logiki, ale muszę to uczynić sprowokowaną pańską ostatnią odpowiedzią. Jestem co najmniej drugą osobą, której na pytanie o zbyt uległe podejście doktora Sykulskiego w wywiadzie z ambasadorem Rosji odpowiada pan to samo, to znaczy, iż pan, pani być może woli sztorcowanie gościa w stylu resortowej stokrotki, choć tamten pytający wyjaśniał, iż nie chodzi o sztorcowanie, tylko o to, iż doktor Sykulski był bardzo nieśmiały i zagłaskiwał ambasadora pytaniami bezpiecznymi. Jednocześnie sekundę później przyznaje pan, że do dzisiaj pan tego wywiadu nie widział, choć minął od niego rok. Czy nie jest to trochę nielogiczne i nieprofesjonalne przy tym? No i swoją drogą, jak to możliwe, że pan jako znany publicysta polityczny nie widział jeszcze tej głośnej rozmowy? No odpowiadam, że jest to możliwe. Ja nie oglądam wszystkich rozmów, nawet jeżeli niektórym widzom wydają się one głośne. Tym bardziej, że jeśli prawdą jest, że pan Sykulski był bardzo nieśmiały i zagłaskiwał ambasadora pytaniami bezpiecznymi, to nie ma żadnego powodu, żeby ten wywiad oglądać. Ale też myślę, że zarzut braku logiki nie jest do końca słuszny w tym przypadku, dlatego że no jeżeli pan doktor Sykulski był bardzo nieśmiały i zagłaskiwał ambasadora pytaniami bezpiecznymi, to z całą pewnością go nie sztorcował, to jasne. Być może, że powinien się zachowywać inaczej, być może, że powinien mu zedrzeć paznokcie albo przynajmniej na koniec wywiadu dać mu w mordę, no ale nie zrobił tego. W związku z tym, no tu logika jest, może nie do końca, ale jest. Także ja, ale to wie pani, jeżeli pani zależy na tym, żebym potępił doktora Sykulskiego, to ja mogę zrobić tę uprzejmość i potępić go bez oglądania jego wywiadu. Jak wierzę pani na słowo, że ten doktor Sykulski to jest ruska onuca i nie ma co, to tym bardziej nie powinienem oglądać tego wywiadu. To jasne, bo jeszcze bym się zgorszył, a nie ma nic tak nie gorszy jak prawda. Pan Aleksander Kot.
Szanowny panie Stanisławie, z tymi pana ocenami kwestii rosyjskich to czasem, przyznam, łapię się za głowę, choć cenię pana ogromnie. Ostatnio stwierdził pan, że właściwie Rosja od rozpoczęcia wojny jeszcze niczego specjalnego nam nie zrobiła. Za to wymienia pan nasze dokazywania, jak na przykład przejęcie budynku czy tym podobnie. No jasne, formalnie nic nam nie zrobili, ale czy taki słoń w menażerii, którego pan omija, czyli groźby ataków na Warszawę, zakończenia istnienia Polski itp., a o których wspominałem kiedyś, wypowiadane przez pierwszoplanowych polityków rosyjskich, nie wliczają się w ten pana bilans wzajemnych dokazywań. Sam pan stwierdził w tej samej wypowiedzi, uzasadniając brak szydery z Rosjan, że z tych gróźb to nie ma co się tak naśmiewać, to znaczy, że trzeba je traktować poważnie. No tak, ale to no, o co panu chodzi? Przecież to są groźby, ale jeszcze Rosjanie nic złego nam nie zrobili. W każdym razie od 2014 roku to nic złego nam nie zrobili. Natomiast my tam rozmaite psoty czynimy, to przy pomocy tej ukraińskiej tam uchodźczyni, która oblewa ambasadora czerwoną farbą, albo przy pomocy tych aktywistów, którzy tam kocią muzykę mu urządzają, ukraińskimi flagami wymachują tak, że on tam nie może dojść na cmentarz. No to my to robimy. My, o ile mi wiadomo, to rząd rosyjski nie obrabował polskiej ambasady w Moskwie z pieniędzy, natomiast polski rząd, to znaczy prokuratura, obrabowała ambasadę rosyjską z pieniędzy zamrożonych uprzednio na kontach w Santander Banku, nazywając to zmianą <laughs> formy prawnej. No, pięknie się to nazywa. Więc nie wiem, dlaczego łapie się pan za głowę. No, nie ma żadnego powodu, żeby się łapać za głowę. Wystarczy trochę ochłonąć z amoku propagandowego i spojrzeć tak chłodno na sytuację, żeby przyznać mi rację, że o ile my tutaj szarpiemy niedźwiedzia ruskiego za ogon, to niedźwiedź jeszcze się nam nie odwinął, bo jakby się odwinął, to nie wiem, czy jakbyśmy ten eksperyment znieśli. Pan Maciej Fidos. Czy za pomocą spiskowej teorii prezydent Kwaśniewski rządził dwie kadencje? No nie wiem, co właściwie pan ma na myśli, bo prezydent Kwaśniewski niewątpliwie rządził dwie kadencje, formalnie dlatego, że naród polski bez żadnego nacisku ze strony tutaj Putina, czy tam nie wiem kogoś, nikt nie stał z pistoletem wymierzonym w głowę nad narodem polskim, Wybrał go na drugą kadencję, widocznie sobie w nim upodobał. No a jeśli chodzi o spiskową teorię, no to tutaj muszę przypomnieć, że Aleksander Kwaśniewski był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa o pseudonimie Alek. Bardzo możliwe, że później w sytuacji, kiedy Służba Bezpieczeństwa w 1985 roku została rozgromiona przez wywiad wojskowy, przeszedł, że tak powiem, na listę tajnych współpracowników wywiadu wojskowego. No i w tym charakterze został przez wywiad wojskowy wystrugany na prezydenta i to na dwie kadencje. Myślę, że jako prezydent był bardzo wygodny dla naszego najważniejszego sojusznika, bo on żadnych polskich interesów, takich, które można byłoby, państwowych, które można byłoby załatwić z naszym najważniejszym sojusznikiem, ani o tym pomyślał, żeby coś załatwić, ponieważ liczył, że jak on będzie nadskakiwał prezydentowi Bushowi na przykład, to ten z wdzięczności zrobi go pierwszym sekretarzem ONZ-u albo w ostateczności pierwszym sekretarzem NATO. Jak wiemy, nic z tego nie wyszło, a Polska straciła wiele okazji, przynajmniej dwie. Pan Hugo Steinhaus. Szanowny panie redaktorze, różne kraje na wyprzódki prześcigają się, kto będzie mieć większy udział w odbudowywaniu krainy U. Według mnie to tak, jakby właściciele kamienic ubiegali się, aby to pod ich dach zdecydowała się wstąpić grupa bezdomnych biedaków. Nie rozumiem, jaki w tym interes dla tych państw. Czyżby hrywna miała w przyszłości zastąpić euro w rozliczeniach między krajami Unii Europejskiej? Szalom! O, widzę, że pan nie słyszał albo pan zapomniał o tym, że Stany Zjednoczone <clears throat> planują <clears throat> plan Marshalla taki tam dla odbudowy Ukrainy. No to tutaj <clears throat> prawdopodobnie pół świata się będzie musiało składać, a w każdym razie państwa tak czy owak zależne od Stanów Zjednoczonych będą musiały, bo Stany Zjednoczone to wcześniej wycyganiły od Ukrainy na przechowanie, wzięły rezerwy złota ukraińskie i rezerwy walutowe, a Polska to z fiutem w garści została, dlatego że została zmuszona przypuszczam, przez naszego najważniejszego sojusznika do podpisania umowy z rządem ukraińskim 2 grudnia 2016 roku, na mocy której zobowiązała się do nieodpłatnego udostępniania rządowi ukraińskiemu zasobów całego państwa polskiego. Jeżeli ta umowa będzie obowiązywała nadal, no to nawet jeśli Ukraina, tam się wojna na Ukrainie skończy, bo to tam nie ma żadnych warunków, że dopóki wojna i tak dalej, nie, po prostu Polska się zobowiązała i koniec, kropka. No to Polska będzie <laughs> za darmo odbudowywać Donbas, bo Polsce Donbas przyznali do odbudowy, no to jest trochę tak, jakby Niderlandy ofiarować królowi szwedzkiemu, o czym pan Zagłoba tam podszepnął sobie panowi Zamojskiemu w Zamościu. No ale no, w każdym razie tu Polska na pewno interesu na tym nie zrobi. Inne państwa, państwa poważniejsze może zrobią, ale my to na pewno nie. My będziemy tylko płacić za ten radosny przywilej. Łysy hippies. Panie Stanisławie, jaka jest pana ocena traktatu ryskiego? Forsowane są opinie, że polska delegacja za darmo oddała ziemię ludzi, a była taka szansa, aby z Ukrainą, Białorusią budować mocarstwo antyrosyjskie. Polska, oczywiście polska prawica zdradziła i nie posłuchała się marszałka, który miał wielki plan. Nie, marszałek nie miał żadnego wielkiego planu. Marszałek, że tak powiem, stchórzył. W przeddzień Bitwy Warszawskiej złożył dymisję ze wszystkich urzędów i ze stanowiska naczelnego wodza i ze stanowiska, no i wyjechał sobie do Bobowej, 30 kilometrów za Tarnów, żeby tam, że tak powiem, spotkać się z panią Aleksandrą Szczerbińską. No i tyle. A potem wrócił, jak się okazało, że już jest po wszystkim, to wrócił i tam w Puławach się wylądował i stamtąd szukał tego wojska, które tam nad Wieprzem było i którego już nie mógł dogonić. Nawet w swoich pamiętnikach pisze, że wściekłego galopa grała muzyka wojny, <laughs> ale to dlatego, że nie mógł tego wojska dogonić, więc oczywiście nie ma mowy, żeby nim dowodził. Także tak to pan, no, znaczy potem legenda tam głosiła, że marszałek Piłsudski to wszystko sam wykombinował, tymczasem no, Nie ma to nic wspólnego z prawdą historyczną. Prawica chciała, tu czytam dalej pytanie. Prawica chciała czystości polskiej krwi na wschodnich terenach, nie pamiętając o wielonarodowych tradycjach. Między innymi Zychowicz opowiada takie dyrdymały. Teraz to się szczególnie wpisuje w tę naszą politykę jagiellońską. No to nie, pan Zychowicz akurat w tym miejscu nie opowiada żadnych dyrdymałów, to prawda. Traktat Ryski, w ogóle to jest osobliwość pewna. Traktat Ryskiego nie negocjowało Ministerstwo Spraw Zagranicznych, tylko delegacja Sejmu. Delegacja Sejmu, no i tam posłowie Narodowej Demokracji rzeczywiście wykombinowali sobie, że jeżeli granica między Polską i Sowietami będzie przebiegała na wschód od Mińska Białoruskiego, no to wtedy odsetek mniejszości narodowych będzie w Polsce za duży od tam jakiegoś limitu, który oni sobie wyznaczyli. W rezultacie granica została ustanowiona na zachód od Mińska Białoruskiego, chociaż Rosjanie prawdopodobnie zgodziliby się wtedy i na dalej przebiegającą na wschód granicę. W rezultacie tego manewru w traktacie ryskim jakieś 2 miliony Polaków zostało za kordonem, po niewłaściwej stronie granicy. No i potem, nie tylko potem, ale zaraz potem, a i potem, to znaczy w 1937 roku, zostało albo wymordowanych, albo zostało deportowanych w ramach operacji polskiej NKWD. Dlatego właśnie podczas debaty nad ratyfikacją traktatu ryskiego ktoś, już nie pamiętam kto, z galerii sejmowej, kiedy premier Grabski tam, znaczy minister Grabski referował to ktoś krzyknął z galerii: Kainie Grabski. No właśnie dlatego. Myślę, że tutaj żadnego planu wielkiego marszałek nie miał, dlatego że nie bardzo mógł mieć, bo nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Inna była sytuacja tych kresów wschodnich Rzeczypospolitej w wieku XVI czy nawet XVII, chociaż w wieku XVI, a inna w wieku XX. Otóż W wieku XIX powstały na tym terenie antypolskie nacjonalizmy litewski, ukraiński i litewski przede wszystkim, białoruski to mniej, ale też się pojawił. W związku z tym o żadnym tam jagiellońskim tym, to były mrzonki Józefa Piłsudskiego, ten program federacyjny, nic z tego nie wyszło, poza no, tym, że państwo się znalazło na krawędzi zagłady. No bo gdyby Bitwa Warszawska została przegrana, no to nie wiem, co by się stało. Także myślę, że to nie trzeba przyjmować tez propagandowych jako prawdy historycznej, bo to nic wspólnego z prawdą historyczną one nie mają. Te wszystkie opowieści o wielkich planach marszałka Piłsudskiego to były potem kolportowane przez jego wyznawców w ramach krzewienia kultu Józefa Piłsudskiego. Pan Andrzej Niemiec. Szanowny panie redaktorze, mam dwa pytania. Czy czytał pan książkę profesora Kevina MacDonalda Kultura krytyki? A jeżeli tak, to jaka jest pańska opinia na temat tego dzieła? Ja czytałem, to jest opasła strasznie rzecz. Ja już dobrze jej nie pamiętam. W każdym razie tam zwróciła moją uwagę taka dosyć trafna krytyka rozmaitych tez głoszonych przez środowiska żydowskie. I drugie. Ostatnio głośno o porozumieniu, które Chiny zawarły z pięcioma środkowoazjatyckimi posowieckimi republikami: Kazachstan, Kirgistan, Uzbekistan, Turkmenistan i Tadżykistan w celu ominięcia Rosji i zbudowania połączeń kolejowych z pominięciem terytorium rosyjskiego, aby poprzez Turcję dotrzeć do Europy. Co pan o tym sądzi? Czy Rosja nie popełniła błędu, próbując wyrwać Ukrainę spod wpływów USA, przez co straciła właśnie wpływy w Azji Środkowej na rzecz Chin, a dawnej supremacji nad Ukrainą też zdaje się nie odzyska? No być może popełniła błąd, ale to Chińczycy po prostu zachowują się bardzo rozsądnie, dlatego że nie próbują wytyczać tam jedwabnego szlaku na terenach, gdzie toczy się wojna i nie wiadomo, kiedy się ona zakończy, jakim rezultatem, tylko tam, gdzie wojny nie ma. No to jest jasne. Ja na ich miejscu zrobiłbym tak samo. Czy Rosja nie popełniła błędu, próbując wyrwać Ukrainę spod wpływów USA? Wie pan, to zależy od tego, Na czym by wpływy USA na Ukrainie polegały? Jeżeli by polegały na tym, że Ukraina by się stała takim niezatapialnym amerykańskim lotniskowcem z bronią jądrową na pokładzie, tak jak Izrael, no to myślę, że Rosjanie właściwie, no to trudno <laughs> było nie popełnić tego błędu w tej sytuacji. Pan Adam Sosnowski. Panie Stanisławie, tu po pierwsze, czy tu się zgina dziób pingwina i gest Lichockiej to to samo? No chyba tak, chyba tak. Pani Lichocka środkowy palec wystawiła, podczas kiedy tu się zgina dziób pingwina, to jest gest Kozakiewicza, ale jedno i drugie oznacza mniej więcej to samo. Drugie, czy projekt zmiany konstytucji polegający na zabieraniu majątku za wspieranie obcych sił zbrojnych to wprowadzenie ustawy o ochronie ludności małymi krokami? No to <laughs> jest w ogóle, wie pan, pod pretekstem wojny na Ukrainie to różne faszystowskie regulacje tutaj u nas się projektuje. Myślę, że przede wszystkim, jeżeli by coś takiego zostało wprowadzone, no to w pierwszej kolejności powinno być skonfiskowane mienie tych wszystkich obywateli polskich, którzy podjęli służbę w siłach zbrojnych Ukrainy, bo to jest przestępstwo. No ale oczywiście, gdzieżby tam pan na samą myśl o tym pan minister Błaszczak splamiłby mundur, więc nie ma o tym mowy. A to, że faszystowskie regulacje, zresztą nie tylko pod pretekstem wojny na Ukrainie, ale pod pretekstem epidemii są u nas wprowadzane, zresztą nie tylko u nas, to jest oczywista oczywistość. I tą obserwacją, tym stwierdzeniem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.